Mam życie na zeszyt, wiecznie mnie peszy. Zbliż się daleko. Bez odpowiedzi nic tak nie cieszy dziś, jak niepewność.
Zasubskrybuj kanał, a na pewno się nie zawiedziesz. Zostaw dzwona, aby być na bieżąco z każdym materiałem. Dziękuję, że jest nas coraz więcej i dziękuję za każdą zostawioną subskrypcję i zaufanie. Każdy, kto zostawi łapkę pod tym odcinkiem i komentarz na dole, jakikolwiek po prostu, zostanie y, wypisany, że tak powiem, pozdrowiony na początku kolejnego odcinka, więc y, polecam wam coś takiego zrobić i możecie się właśnie znaleźć w ten sposób y, w następnym odcinku. Cześć, witajcie moi kochani. Chciałabym wam tutaj zaprezentować serwer, który wystartuje w sobotę o godzinie szesnastej. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie. Mam do rozlosowania trzy rangi. Rangę V I P, rangę Super V I P i rangę Sponsor. Musicie zostawić nick i like pod tym odcinkiem, a może akurat uda wam się zgarnąć tutaj darmową rangę. A serwer jest naprawdę fajny, zresztą pokażę za chwilę, co tutaj jest takiego nowego i y, co, na co warto po prostu zwrócić uwagę. Zapraszam was wszystkich jeszcze raz bardzo serdecznie i możecie mi ogólnie pomóc po prostu zostawiając łapkę, nawet jeżeli nie zamierzacie grać na tym serwerze, a mi to na pewno bardzo pomoże. Będę bardzo się z tego powodu cieszyć i y, przejdźmy tutaj do prezentacji serwera. Słuchajcie, zaczniemy od prezentacji dropu, więc y, wejdźmy tutaj w ukośnik drop. Mamy drop ze Stone'a, y, mniej więcej taki o, jaki tutaj macie, więc jest dość spory. Y, macie tutaj dziewięć procent, dobra, jest duży, bo popatrzyłam na bonus. Duży jest drop ze Stone'a. Mamy tutaj drop z łowienia, możecie sobie dropnąć na przykład potki. Mamy drop z incase'ów, czyli po prostu takie premium case'y do otworzenia i mamy drop z golema, ale golemy pokażę wam potem, bo to jest coś fajnego, co może dropnąć na przykład z takich golemów po zabiciu po prostu. Macie szansę na drop jeden procent bacona, kilo w sześć trzy trzy, voucher na V I P a i cztery z incase'y, czyli po prostu takie do otwarcia skrzynki. Więc myślę, że warto, tu możecie dodatkowo wyłączyć, włączyć wiadomości, turbo drop, informacje o turbodropie i wasze statystyki kopania. Teraz pokażę wam craftingi, jakie będziecie mieć tutaj dostępne na serwerze. Oczywiście to wszystko będziecie mogli sobie zobaczyć, jak już wejdziecie. Generator kamienia, y, tutaj macie rzucane T N T, y, macie tutaj boy farmera, y, sand farmera, czyli w bardzo prosty sposób można fajnie kuboid ogarnąć i kop-, kopacza fosy i na końcu macie crafting ender chesta. Ja sobie będę tutaj patrzeć, bo tutaj mam wypisane, co miałam pokazać, powiedzieć, bo po prostu ja mam sklerozę i wiecie, jak to jest. Y, przejdźmy dalej do schowka. Limit jest trzy koksy, dwanaście refili i pięć pereł i możecie sobie wypłacić tutaj wszystko, jeżeli macie na przykład jednego koksa w E Q i brakuje wam, klikając tutaj to po prostu dopełnia wam jakby cały ten limit. Jeżeli tu klikniecie, to po prostu dopełni wam ten limit brakujących tych itemów. Kolejną rzeczą, którą mam tutaj wam pokazać, to jest T N T. T N T jest włączone w tygodniu od dwunastej do dwudziestej trzeciej W weekendy jest od dziesiątej do dwudziestej czwartej i działa poniżej pięćdziesiątego poziomu, więc to jest super sprawa, że po prostu możecie fajnie kuboid ogarnąć, a nie będą na przykład specjalnie przychodzić wam grifować gildii, żeby tylko komuś zrobić na złość. O, właśnie tutaj <laughs> Dany nagrywa reklama akurat. Słuchajcie, kolejną rzeczą chciałabym wam pokazać, jest tutaj coś takiego jak efekty. I pokazuję wam już efekty, macie takie oto efekty, możecie użyć sobie mleczka i żeby pozbyć się efektu trucizny, macie tutaj speeda, odporność, hustle i tak dalej. I to jest fajna rzecz, że można na przykład to mleko zakupić. Kolejną rzeczą, rzeczą, rzeczą są itemy, macie tutaj itemy, które będą potrzebne na gildię. Myślę, że będzie bardzo prosto je zdobyć, patrząc na drop jaki jest. Generalnie, co tu jeszcze wam pokazać mogę, muszę tutaj sobie zerknąć. W ukośnik sklep możecie sprzedawać itemy, które wam dropną, których na przykład nie potrzebujecie. Możecie sprzedać wszystko naraz, to jest bardzo fajne, czyli wszystkie na przykład macie to, to, ciamto i owamto i możecie sprzedać wszystko na, naraz i dostajecie za to monety, tak? Macie na przykład za stack kobla dwadzieścia pięć monet i później możecie zakupić chociażby kilo sześć trzy, bacona i różne tego typu inne tutaj itemy właśnie w tym sklepie. Teraz słuchajcie, pokażę wam w końcu golemy. Golemy wyglądają na takiej zasadzie, że po prostu po zabiciu gracza macie pięćdziesiąt procent szans, że dropnie główka takiego golema i później robicie coś takiego. Aha, ja tutaj nie mogę niestety budować, bo tu jest oczywiście kuboid, nie wiem czy w ogóle mogę budować. Patrzcie, robicie coś takiego i tu stawiacie te główki, które wam dropną i taki golem się tworzy i po zabiciu go macie te itemy, które pokazywałam wcześniej w dropie, więc myślę, że to jest naprawdę fajna sprawa i taki golem ma piętnaście tysięcy H P. Dobra, i to jest generalnie już końcówka prezentacji. Chciałabym wam jeszcze pokazać kilka rzeczy. A mianowicie pod ukośnik czat możecie wyłączać wiadomości o dropie, o prywatne wiadomości, z dropu skrzynek, z item shopu i zabójstw zgonów. To jest spoko, spoko rzecz. I pod ukośnik gracz macie naprawdę fajne statystyki, podobają mi się, powiem wam szczerze, że mi się naprawdę podobają. Macie asysty, zgony, zabójstwa, spędzony czas yy, i statystyki górnicze i macie od razu pod spodem pozycję, którą zajmujecie. To jest fajne właśnie, że można sobie w sumie od razu sprawdzić. A jak wpiszecie na przykład gracz nick, to możecie sprawdzić statystyki innego gracza. Akurat dany jest tutaj na serwerze, to możemy sobie jego sprawdzić statystyki. Jak widać, on jest na serwerze od, czekajcie, trzech minut, <laughs> więc ma czwartą pozycję. Zobaczmy, czy to się zgadza z tabem. Tak, jak widać, macie topowy gracz i to się wszystko zgadza, więc fajne te statystyki są. I jeszcze dwie ostatnie rzeczy, które chciałabym wam tutaj pokazać. Za chwilę to zrobię. Dobra, słuchajcie, na sam koniec chciałabym wam pokazać super fajny enchant. Klikacie przedmiotem, który chcecie zenchantować na taki enchant i możecie wybrać, albo otwiera wam się zwykły enchant, albo otwiera wam się wybierany enchant, który, do którego oczywiście musicie mieć ileś tam biblioteczek, które jest wymagane i dany poziom po prostu level expa, więc to jest naprawdę bardzo fajna rzecz. Przypominam wam wszystkim, Start będzie w sobotę o godzinie szesnastej, ma być pięćset slotów. Myślę, że będzie dużo, dużo graczy. Tutaj ziomuś napisał, żeby się tepnąć, to poczekajcie, tepniemy się tutaj od razu. O, i zobaczcie, tak mniej więcej wygląda golem. On ma piętnaście tysięcy H P i z niego tam właśnie dropią różne fajne itemy. Mogę wam jeszcze w sumie przypomnieć, co tam dropi. Możecie dropnąć bacona, sześć trzy trzy, voucher na V I P a i zincase'y, więc zapraszam was bardzo serdecznie na serwer. Ja mm, postaram się wbić, chociaż nie obiecuję, ale na pewno tam odwiedzę tutaj ten serwer yy, i tak. I trzymajcie się, yy, powodzenia też w konkursie. Siemka!